No i już zabieram się za torta, a tutaj mamy toper i chyba takie wiórki, więc zaraz Wam pokażę, co zamówiłam właśnie na dekorację. Piękne, zobaczcie, jaki śliczny toper. Zostawię Wam oczywiście aukcję na, w opisie tego filmu. Zobaczcie, jaki cudowny. Ja nawet nie wiedziałam, że on będzie taki porządny, że tak powiem, aż taki mocny, taki drewniany. No przepiękny, zobaczcie, jaka kicia kocia cudowna. A Lili będzie miała balony w Pepe, bo tak naprawdę nie ma balonów właśnie w Kicie Kocie, czy też w ogóle w tą bajkę, czy inne postacie, ale w tym się na pewno zakocha. Widzę, że idealnie dobrałam nawet takie wiórki. Trochę się martwię, że, mam, że będzie ich trochę za mało, ale najwyżej trochę tylko posypiemy. I zamówiłam też taką dwójeczkę, chociaż powiem Wam, że ja kiedyś kupiłam już jej świeczkę, dwójeczkę. To akurat jest takie, mój mąż miał wizję, żeby do ręki jej dać. O, kiedyś kupiłam, zobaczcie, w Tigerze taką dwójkę, więc jeszcze nie jestem pewna, którą użyję, czy tą, czy tą. Zobaczymy, <laughs> ale to jest przepiękne. Dobra, zabieram się za tort. No i tak, mamy już tutaj całą bazę i jedyne, co mnie martwi, że w przepisie jest dwadzieścia centymetrów blacha. Ta ma siedemnaście, ta ma dwadzieścia cztery, ale ta będzie za mała, wiecie, będzie dwadzieścia dorosłych i osiem dzieci, więc chyba wolę, żeby ten tort był niższy, ale większy, ale też się obawiam, że będzie to taki placek. <laughs> Teraz się martwię. No ale to chyba będzie za malutkie, co? Nie wiem, co zrobić. Teraz coś rozkminię. Biszkopt się piecze, a tutaj jest moja sukieneczka, taka właśnie, o, tu chyba lepiej widać, satynowa, różowa. Widzę, że niestety mi tutaj żelazko, właśnie muszę nasze żelazko oddać na reklamację, bo właśnie robię jakieś takie plamy. Mam nadzieję, że to jest jedyna, spróbuję ją zatrzeć, jak nie, to zasłonię i tak włosami. Już trudno, taka satynowa pięknie leży, bardzo mi się ta sukienka podoba.
A tutaj jest sukieneczka mojej córeczki, przepiękna taka wróżka, taka calineczka, mam wrażenie, że z niej będzie z takimi błyskotkami. Mam do tego jeszcze takie mm, chyba różowe e, rajstopki, bo ona wygląda tutaj w kamerze na łososiową, ale to jest czysty róż. O, może teraz trochę nie, przekłamane kolory, no bo niestety już jest wieczór, wiadomo, może nie wieczór siedemnasta, <laughs> ale jest ciemno jak nocy. Także tak wygląda nasza sukieneczka, ja wracam do kuchni. Czy my mamy właśnie drugą w nocy? Tak jest, a ja wstałam właśnie zmiksować krem czekoladowy, bo tak miało być niby całą noc w lodówce, czyli obstałam, że to jakieś osiem godzin. Normalnie byłoby dwanaście i bałam się, że będzie za twardy, a krem wyszedł idealny, jest taki mięciutki i puszysty, więc dobrze, że wstałam. Teraz sobie jeszcze przełożę tort i będzie tak naprawdę jutro do zrobienia na świeżo, tylko taki krem, żeby obłożyć tort dookoła, no i dekoracja. Zostawię Wam przepis do tego kremu w opisie, bo jest tak pyszny, że już nigdy więcej nie zjecie kremu z paczki, czy też innego takiego kremu, jest naprawdę niesamowity. A żeby nie było, że mi tak wszystko cudnie wyszło, to zobaczcie, mój biszkopt jest maleńki, bo niestety, ale nastawiłam źle piekarnik, nie stawiłam na górę, dół, tylko na, na górę, bo my mamy taki, wiecie, dual cook piekarnik. No i niestety, no, uratowałam tym, że upiekłam dwa takie spody, więc po prostu będzie jedno piętro i u góry drugi spód. No trudno, dobrze, że miałam składniki na drugi. Dwa razy więcej roboty, no nie wyszło tak do końca jak chciałam, ale trudno. Mam nadzieję, że i tak będzie ładnie. Torcik na drugie urodzinki już jest praktycznie gotowy. Tutaj widzę, że muszę jeszcze pozosłaniać niektóre miejsca. Dobrze, że wzięłam dwie paczki tych wiórków, bo jedna by na pewno nie starczyła, ale to też nauczyłam się mm, doświadczeniem i mój mąż zawsze kupuje podwójnie, więc ja już też. No i mam jeszcze taką dwójeczkę, jednak tą przyczepię, myślę, że będzie bardziej pasowała. Tylko e, mąż jeszcze skleja kicie kocie, bo Lili wczoraj się <laughs> nerwała i niestety się jedna nóżka urwała. Mm, ale to będzie już gotowe, także mimo tego, że spód mi teoretycznie nie wyszedł, no bo powinien być wyższy, to jak zrobiłam te dwa i w środku krem czekoladowy, to jest, no i tak te ciasto naprawdę wysokie, więc się cieszę. Zaraz jeszcze tutaj kicia kocia wleci i będzie gotowe. Lilusiu, a zaśpiewasz Mały
Misio.
do lasu bał się, ze strachu drżał jak przyjść pluszowy
Misio. Tam bzz. Madzisia.
miś ciemny, tam wilki zjedzą.
Aż. Nam.
Ej, czekaj, coś pomyliłam. Wracajmy, bracia, wraz, dopóki
Ciao.
nie bój się,
Nie muszę.
wilki nie zjedzą.
Na.
Będziemy bronić.
Se.
Nie damy.
Se.
Tak. Jaka piękna jesteś, Niuniu. Jaka piękna Ninusia. Prześlicznie wyglądasz. Cudnie. Gotowe, dziewczyny. Na imprezkę. Już jesteśmy w domku i otwieramy prezenty.
Ten.
Proszę bardzo, ile paczek tutaj w środku. Tutaj. Więc naprawdę jest tego dużo. Będziemy otwierać przez tydzień.
Co to, Lilusiu, jest?
Dobry mama.
Wow! Wow, jaka piękna! Można jej zmienić pampersa i dać jej jedzenie.
Sisi robi.
I robi sisi chyba, chociaż nie, chyba nie. O, robi. Oj. Także na razie nie otwieramy wszystkich prezentów, bo chyba nie sposób się wszystkim naraz bawić. Na razie tutaj Lili przejęła akcesoria do lali, lalkę i takiego misia gadającego. Zaraz go pokażę i na razie Lila tutaj czesze lalę. A jak ci się, Lileczko, podobało urodziny? Fajne?
Ale to ojej, nie, ojej, niam, niam.
Mniam, mniam był ojo, mama robiła ciasto.
Pa. Ta.
Pyszne?
Babci.
I babci było pyszne ciasto? A Lilusia, były dzieci na twoich urodzinach? Były dzieci? Kochanie. Były dzieci na urodzinach?
Ta.
A była Klara?
Mm, ta.
A Maksiu?
Ta.
<laughs> A była ciocia?
Ta.
Hmm. Fajne urodzinki? A ile teraz masz lat?
Mm, Cici.
Dzieci nie. A, a Lilusia dzisiaj, jak co dzień, bez dżemki, ale na pewno będzie bardzo dzisiaj zmęczona. Ała, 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 bo wstała o szóstej rano, a już mamy szesnastą, także ja już nastawiłam kolację. I tak nasz dzisiejszy dzień wygląda. Kochasz mamę? Kochasz mamę też. Oj! Mam! Moja córeczko, jesteś najkochańsza, wiesz?
Tam.
Najkochańsza mamusi.
Mama mi.
Kocham. Lili się tam bawi z zabawkami. Ja jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że ta sukienka z Zary, którą Wam pokazywałam w filmie z Mierzymy sukienki świąteczne, bardzo mi się sprawdziła, bardzo dobrze i komfortowo się w niej naprawdę czułam. Jedyne co, to mogłaby być trochę dłuższa, no ale niestety mm, tak wyszło. I w ogóle jestem wzruszona, że już te dwa lata minęły, to jest dla mnie niesamowite, że po prostu ja mam wrażenie, że moja dziewczynka jest taka malutka, a z drugiej strony już jest, wiecie, taka <laughs> mądra, taka duża. A rok temu to był jeszcze taki bobas, e, który wtedy pamiętam, że nie zasnął przed urodzinami, nie miał drzemki, po prostu ona ledwo na tych urodzinach dała radę. Mm, później pamiętam, że od razu zasnęła po w samochodzie, więc no tak zupełnie inaczej wyglądały te przygotowania, tak dużo bardziej spokojnie, bo w zeszłym roku to było tak na szybko, karmienie, pampersy, spanie, właśnie tutaj płacz. Pamiętam, że się spóźniliśmy, bo wiecie, jak to z takim maluszkiem rocznym bywa. A tutaj już tak zupełnie na spokojnie można było, wiecie, e, mogła Lili być u babci dwie trzy godzinki, ja sobie ogarnęłam tort, ciasta w domu, e, więc naprawdę zupełnie inaczej, no i zdecydowanie jest łatwiej wraz z tym, jak dziecko rośnie, także no to jest na pewno duża, duża różnica. I po wszystkim urodziny urodzinami, ale ten czas bardzo szybko minął. E, nie wiem, czy tutaj udało mi się coś Wam powrzucać, mam nadzieję, że jakiś krótki e, materiał tutaj Wam wrzucę. Oczywiście my mamy nagrań więcej, ale oczywiście, że zachowamy to dla siebie, ale mam nadzieję, że kilka klipów tutaj udało mi się wrzucić. Z tego, co widziałam, parę nagrań jest, więc mam nadzieję, że coś tam e, zobaczyliście. W każdym razie urodziny mi osobiście bardzo się podobały, Lili też była bardzo zachwycona. I powiem Wam, że takim mm, najciekawszym takim momentem jest zawsze to, e, szczególnie teraz, jak wiecie, dziecko ma rok, a rok później ma dwa lata i to jest tak ogromny przeskok, jak tak rozmawiałyśmy z koleżankami, że wiecie, rok temu maluchy to niektóre pełzały, Lili, koleżanki, koledzy na brzuszkach takie były, to jeszcze maluchy, a teraz po prostu się bawiły, wiecie, tam sprzedawały lody w kawiarni, to tamto. Lili też już zupełnie inaczej, tak świadomie korzystała z tych urodzin, z tej sali. Też właśnie wiedziała, że ma urodziny, cały czas powtarzała dziny, dziny, także bardzo się cieszę. Tak jak ona tutaj pewnie w filmie mówiła, ona wie, że po drugich urodzinach żegnamy się z karmieniem, bo u nas tak jest, że Lili jeszcze do snu i w nocy jest karmiona, budzi się na to mleczko i też zasypia po wypiciu, niekoniecznie przy piersi, ale wiecie, czytamy sobie coś tam, no ale zawsze to mleczko jest. Także trzymajcie za nas kciuki, bo teraz przed nami wielki proces odstawiania. Myślę, że teraz już sama ja jestem gotowa, myślę, że już jest to wystarczające. Ona też już jest taka mądra, świadoma, ona wie, o co chodzi, dużo o tym rozmawialiśmy, więc mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze. Bo wiecie, nie od razu, miała dopiero te urodziny, myślę, że damy sobie takie dwa trzy dni na spokojnie. Teraz jest mega wykończona, więc w ogóle nie będę ją w takim, wiecie, dniu męczyła, ale po weekendzie gdzieś tam za trzy dni spróbujemy i mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze. Ja też na pewno muszę <laughs> pomału kończyć, bo Lili naprawdę wypija dużą ilość mleka i po prostu ja czuję, jak na przykład jej nie dokarmię z rana, czy tam nad ranem i dopiero na wieczór, No to jest ciężko z tą <laughs> pojemnością, więc muszę pomału to zacząć robić, ale bardzo się cieszę, że też tyle mi się udało ją karmić przez te dwa lata, bo zamierzałam karmić trzy miesiące. Tak na początku było, a z trzy miesiące pokarmię, żeby nie było, a teraz to zobaczcie, jak przyciągnęło dwa lata, miał być rok, później pół roku to nie, ale rok i tak dalej. W ogóle mogę Wam nagrać moją historię właśnie karmienia. Kiedyś chciałam, ale jakoś, wiecie, myślałam sobie, nie, bo komuś będzie przykro, że ktoś w danym momencie się poddał, albo że komuś nie wyszło, ale z drugiej strony to jest tylko moje wspomnienie i przecież ja nie mam zamiaru nikomu sprawić przykrości, a może wręcz przeciwnie, dodać, dodać komuś siły i opowiadać o tych trudnych momentach. No i tak, jeśli chodzi o prezenty, to tak jak mówiłam, Lili nie otworzyła wszystkiego, bo tego jest po prostu za dużo. Ona w ogóle jeszcze nie ma takiej świadomości prezentowej, ja nawet się jej pytam, czy chce otworzyć, ona mówi, że nie. Więc jakby zostawiam jej to do woli, może co któryś dzień sobie coś otworzymy. Jak wszystko otworzymy, to Wam po prostu w jakimś filmie pokażę, bo na pewno będziecie chcieli wiedzieć, co tam fajnego dostałam. Ma bardzo fajne prezenty, więc wszystko jej na pewno się spodoba.
A już kończyłam ten film, ale stwierdziłam, że, że odezwę się jeszcze do Was. E, usypiałam właśnie Lili, wykąpałam się. No i jak widać chyba po mojej twarzy, mm, usypiając ją, mm, zaczęłam składać taką rolkę z okazji jej mm, urodzin, to znaczy wiecie, kilka klipów takich z kiedyś, z teraz. E, no i byłam sobie jak taki bubr, nie wiem, nie wiem, nie wiem, co mi tak strzeliło, chyba rok temu aż tak nie płakałam. E, dalej mi się chce płakać, ale po prostu wiecie co, naprawdę jestem tak wdzięczna za to, że, że Lili, że moja córka pojawiła się w moim życiu, za to, że jest zdrowa, za to, za to, że jest taka wspaniała, taka cudowna, mądra, kochana. No, jaka by nie była, jakakolwiek by nie była, z wszystkimi wadami, zaletami, jest moją najukochańszą córką. E, nie wiem, co mi się strzeliło, ale po prostu pół wieczoru, pół wieczoru, pół usypiania sobie po prostu płakałam, bo naprawdę jestem bardzo wdzięczna za to, że, że to właśnie ja jestem jej mamą, że pojawiła się w moim życiu, że była w moim brzuszku, że ją urodziłam. Naprawdę jestem strasznie szczęśliwa, że, że tak jest i nie wiem, dzisiaj mnie po prostu jakieś, nie wiem, czy ja P M S-a mm, dostanę. <laughs> Nie wiem po prostu czemu się tak rozklejam w tym momencie, ale naprawdę jeszcze jak sobie te wszystkie filmiki oglądałam, wiecie, jak ona była takim noworodkiem, to chyba nie ma takiej rzeczy drugiej w życiu, za którą jestem, wiecie, tak bardzo ogromnie wdzięczna. No wiadomo, mój mąż, bo bez niego by Lili nie było, nasz ślub, nasz związek i tak dalej. To tak, to co sobie stworzyliśmy razem, ale Lili jest taką częścią, która tak Zbudowała naszą rodzinę, wniosła tak dużo miłości i stworzyliśmy razem rodzinę. No i wiadomo, jestem również ogromnie wdzięczna za to, że mam mojego męża, mam moją córę, to wiadomo, ale dzisiaj są jej urodziny, dlatego chyba też tak bardzo wzruszam się na samą myśl, że mam tego małego, słodkiego mojego człowieka w życiu, w naszym życiu, że jest obecna i bardzo się z tego cieszę.